Witam was bardzo serdecznie, widzowie. Dzisiaj przed wami nowy tryb Among Us. Będzie to dokładnie chowany. Zasady są bardzo proste. Jedna osoba, która szuka, musi znaleźć pozostałe dziewięć osób, które się oczywiście chowają. Szukający będzie miał ograniczone pole widzenia do minimum, a chowający będą widzieli wszystko. Oczywiście w tym trybie nie robimy żadnych zadań, nie zgłaszamy ciał, a wygrywa osoba, która zostanie znaleziona jako ostatnia. I słuchajcie, umawiamy się tak, dziesięć tysięcy łapek, nagrywam dla was kolejny tryb z Among Us. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał po więcej takich filmów. I mam oczywiście nadzieję, że wam spodoba się dzisiejszy odcinek. Także pierwsza runda, słuchajcie, my teraz będziemy się chować. Jaś jest impostorem, on będzie nas szukać. Później ja będę impostorem, ja będę szukać. Także pamiętajmy o tym, że Jaś ma ograniczone pole widzenia. My widzimy wszystko dookoła. Także trzy, dwa, jeden, chodźcie się chować. Chodźcie się wszyscy chować, a Jaś, ty za dziesięć sekund dopiero szukaj. Także ja ci odliczę. dziesięć, dziewięć.
Ja jestem pierwszy raz na tej mapie.
No chodź, Ewela, chodź za mną. Ewela, chodź, my się musimy trzymać w dwójkę. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Chodź, ja ci pokażę, pokażę ci najlepszą kryjówkę, patrz. Tu jest najlepsza kryjówka.
Tajemniczą ten?
Widzisz? Widzisz? Widzisz to? I pamiętajcie, musimy uważać na Jasia.
O!
Jaś, dawaj, zaczynaj e, szukać. Chodź w ogóle tam bli bliżej. Dobra, ej, Jaś już szuka. Ja tutaj, wiecie, on ma ograniczone pole widzenia, więc ja go... Tu... Dobra, mamy, mamy go tutaj, <laughs> jest tutaj. On już zaczął szukać. No i widzowie, oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie kolejne takie rzeczy. Zobaczcie, pamiętajcie, żeby nie reportować ciał. Nie reportujemy ciał. Także Jaś znalazł już pierwszą osobę. No jest nieciekawie, jest nieciekawie. Dobra, Ewela, gdzie ty jesteś?
Ja poszłam w tą miejscówkę, zostałam tam, gdzie mi pokazałeś.
A, to chodź za mną, chodź, chodź.
A ty...
Chodź za mną, chodź, Ewela.
Ej, co to? Rafa, nie wolno się tak, ty tu oszukujesz.
<laughs> Chodź za mną, chodź, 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 chodź. Wow! Jak się wystraszyłem!
Jezus Maria, ja też, a i tutaj...
Ja nie mogę, ja idę tutaj się schować. Ej, <laughs> ciekaw jestem, gdzie on jest.
Ej, zostawiłeś mnie w tym!
Tu jestem, tu, chodź.
No wiem, ale tu musimy się schować.
Chodź, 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 chodź. No wiem, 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 tylko tutaj... Dobra, to cofnijmy się. Chodź, cofniemy się, chodź, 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 chodź. Musimy uważać, bo on może za, każde, za każdego rogu. Patrz, tu jest, tu jest jeden gość.
Okej. <chuckles> Ojejku, biedaczek.
Dobra. O, patrz, patrz na to, patrz na to. Chodź, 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 chodź.
A skąd ty znasz takie kryjówki?
<laughs> A, widzisz, gra się, gra się w Amonga, dokładnie tak.
Jezus, jak ja się ten...
Ja... Ej, ale to straszy, nie?
Jakie to straszne.
Dobra, dwie osoby już są na pewno znalezione przez niego.
No.
Tylko gdzie ten Jaś? Chodź, chodź, chodź.
Nie, ty...
Ej, kolejna osoba.
Oj, kolejny. To trzy osoby już, nie?
Czyli on tu gdzieś jest, on tu jest gdzieś blisko. To...
Dobra, ja tutaj idę, ja się boję, Rafał.
<laughs> Ja sprawdzam, ja sprawdzam, gdzie on może być. Tu go nigdzie nie widać, widzowie.
O, Serek, co ty robisz?
Wow! Ja nie mogę. A się wystraszyłem.
Jak dostanę zawału przez ciebie, to...
<laughs>
No Rafa! Ty kurde!
Ja nie mogę. Ej, on mnie goni, on mnie goni, <laughs> on mnie goni.
Ale jesteś, to przez ciebie!
Co jest? Przez ścianę? Ej, co się stało? Ej, zobaczmy, zobaczmy, kto, kto w ogóle przetrwa. Jaś, czy on znajdzie wszystkich? Kto jeszcze żyje w ogóle? Jeszcze muszą żyć co najmniej dwie osoby. Aha, tutaj jest, dobra. A jak blisko jest!
A chyba on ostatni został.
Jak on jest blisko, iks de. No myślicie, czy nie?
Nie.
Ja już myślałem, że go nie znajdzie.
<chuckles>
No, uwaga, uwaga, czy go znajdzie? Czy go...
Dobra, jest! Lecimy z drugą rundą. Druga runda i teraz Ewela będzie szukać, także Ewela, daj nam dziesięć sekund na schowanie. E, no i lecimy. Chodźcie, chodźcie, chowamy się, a Ewela, ty odliczaj.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Ciekawe jestem, kiedy, kiedy mnie znajdzie. Czy co? Mam pomysł, mam pomysł.
Zestresowałam się. sześć, pięć, cztery. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
<laughs> Zobaczcie, ona tu, ona tu.
Szukam! Ja tej mapy za bardzo nie znam.
<laughs> I staję. Ona mnie nie zobaczy, ona mnie nie, nie zobaczy, nie ma, nie ma szans.
A tu taka dobra... A mama, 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 nie, proszę mi nie uciekać. Czekaj, czekaj.
Ja bym chciał wiedzieć, gdzie ty jesteś. Patrzcie się, tu jest, tu jest ciało, a tutaj Niksa.
Tu nie ma nikogo.
LOL.
Co?
Nic, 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 nie zobaczyłaś jednego gościa.
Ja, a to ty jesteś w takim razie tu.
Nie.
A ja dopiero ile znalazłam dwie osoby.
Jest tu, jest tu. O nie, o nie.
Jest! Nie, z niebieskie, zielonego znalazłam.
Dobra, idę się sch- <laughs>
Trzecią osobę. Ej, gdzie tu są jeszcze jakieś, czekaj, ej, tutaj?
Patrzcie się, ono tu jest.
O. Nie! Rafa, Rafa!
<laughs>
Ty oszuście, chodź tu! Ej, gdzie ty uciekłeś?
Uciekam, uciekam, nie wiem.
Ej, czekaj!
Nie wiem.
Ej, to jest niesprawiedliwe!
<laughs> Ej, co?
Rafał! Gdzie ty jesteś?
O Jezu!
Czekaj, ja cię tu znajdę.
O Jezu!
<laughs> Szybko!
<laughs> Zgubiłem ją.
Nie, uciekłeś mi, ale jesteś bąk!
<laughs> Dobra, podpowiem ci, poszedłem do góry. Ewela, poszedłem do góry jakby co.
Nieprawda.
Prawda, naprawdę, poszedłem do góry.
Nie, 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 nie.
Chodź do góry, naprawdę, chodź do góry. Nie wierzę!
Co?
<laughs>
Co? Rafał, ty się nie śmiej ze mnie. Co?
Nie mogę, nic, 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 nic nie mogę ci powiedzieć.
Gdzie ty jesteś niby?
<laughs>
Ty, Rafał, mówię, że gdzieś tu jesteś niby, także ja tu cię idę szukać. Czekaj, tutaj.
Nie mam pytań, naprawdę.
Czekaj, za tą skałą ktoś...
Nie! Nie, ja się szedłem schować! Ała!
Dwie
Choinka! Dawaj go, dawaj go! <laughs> No i mamy! Kto został ostatni? Tego jestem ciekaw. Dobra widzowie, teraz ja jestem impostorem. Oczywiście ja będę seekerem, czyli będę szukać. Także słuchajcie, wy macie chwilę na to, żeby się schować. E, ja odliczam i widzowie, jak możecie zobaczyć, tak jak wam powiedziałem wcześniej, mam ograniczone pole widzenia. No i w ogóle wymyśliłem, że zrobię Rafa mówi właśnie w Among Us, ale zostawcie łapkę w górę. No i słuchajcie, daję wam dziesięć sekund na znalezienie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I widzowie, mamy, jest teraz dziewięć osób w lobby, czyli mam osiem osób do znalezienia. No jestem ciekaw, czy tutaj za pudełkami ktoś jest. Jak widzicie, no ja mam dużo trudniej teraz, no bo muszę zaglądać wszędzie i też mam właśnie ograniczone to pole widzenia. A ciekawe, co by...
Ja się nie schowałam jeszcze.
O, dzień dobry, siema Jasiu, dobra, mamy pierwszą osobę. Sorry Jasiu. E, no nic, lecimy dalej. A słuchajcie, a co będzie, jak wyłączę światło? <laughs> Haha! Dobra, idziemy na dół, sprawdźmy tutaj na dole. A czy ja mogę używać wentów? Ewela, powiedz mi, czy mogę używać wentów, czy nie? Daj mi znać, jak myślisz?
Nie możesz.
Nie mogę używać wentów, czyli w takim razie użyjemy sobie po prostu <laughs> jednego z wentów. Czekajcie, wskakuję.
Ja czuję, że ja wygram tą rundę.
Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Okej, wyskakuję. Ewela, ty wygrasz czy przegrasz? Co ty powiedziałaś?
Wygram, mówię, że wygram tą rundę.
Ja idę tutaj na dół, tu na dole ktoś będzie na pewno w tam, ja nie wiem jak się ten Specimen Room, zapomniałem jak on się nazywa, idziemy tam do Specimen Roomu i sprawdźmy, czy tutaj ktoś jest. Naokoło tego stołu sobie przejdźmy, oczywiście musimy popatrzeć każdy zakamarek, kumacie o co chodzi.
Mm, I co najważniejsze, ja muszę tą osobę zobaczyć. Nie, że mi się tu zaświeci do zabicia, tylko ja muszę tą osobę widzieć. Wiecie, o co chodzi. Ale mam e, krótki dystans do e, zabijania, więc będzie spoko. Dobra.
Ile osób znalazłeś już?
No jedną, jedną jak na, jak na razie znalazłem.
O, Rafa słabiutko.
Czekajcie, tutaj przy teleskopie, ej, nie ma nikogo. Tutaj tak samo nie ma nikogo. Tutaj na dole choinka, no.
Może masz złą technikę.
Czekaj, jeszcze tutaj przy rakiecie. Wy pewnie uciekacie, oszuści. Ty, tu, tu ktoś będzie.
Ja stoję w miejscu cały czas.
Ej, a je, ta góra prześwituje? Ja zawsze byłem pewien, że to nie prześwituje. Czyli tu normalnie kogoś mogliśmy wyhaczyć. Tutaj za tymi górkami nic. Tutaj też. Ej, gdzie ci ludzie są? Co jest grane? Co tu się dzieje? Dobra, chodźmy na dół.
Oni za tobą chodzą, za twoimi plecami są. Obróć się do, do, do No.
Dobra. Tak mówisz? Dobra. Nie, ale nie ma nikogo, naprawdę. Chodźmy jeszcze tutaj do ofisu. Czy ktoś jest w, opi- w ofisie? Dobra, używam wenta. Uwaga na wenty. Tyle wam mogę podpowiedzieć. O, chodźmy tu. Dobra, wychodzę i sprawdzę. Dopiero mam jedną osobę znalezioną. A wiecie co? Na pewno oni się pochowali w rogach mapy, czyli na przykład tutaj... U... O, o, ej, nie, nie, nie mogę go chycić! Nie... Dobra, uff, dobra, mamy drugą osobę znalezioną. Zobaczmy jeszcze tutaj, czy ktoś tutaj jest, czy ktoś tutaj jest za tym. W ogóle jaka tu jest miejscowa do schowania się, nie? Czekajcie, tutaj, te... o, tutaj się tak nie da, ale tu się da kozak schować. Czy oni naprawili sobie światło? Wiecie co? Dla, dla utrudnienia pozamykam im wszystkie drzwi. Tak zrobimy.
O!
<laughs> I co teraz? I co? Dobra, mamy tutaj drugie ciało. Zobaczmy tutaj. Ej, właśnie, a w statku, bo tutaj jakiś gość mógł sobie wejść. O, proszę bardzo, mamy trzeciego. No, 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 chyba... Ej, zgubiłem go. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Dobra, chodźmy na dół. Czyli mam trzy osoby znalezione. Zostało mi jeszcze ile?
Było osiem chyba, tak?
Czy jeszcze pięć osób mam do znalezienia?
Czy siedem?
Pięć osób. Zobaczmy tu na dole. Zobaczymy w ogóle, kto się najlepiej schował później. No i Franek, dzień dobry, siema, siema. Cześć, mistrzu. E, cztery osoby znalezione. Weźmy, otwórzmy sobie tutaj drzwi.
A Ewela dalej w grze.
No właśnie dziwne, że ja ciebie jeszcze nie znalazłem, no nie?
Właśnie ja zawsze byłam najgorsza w chowanym, nie?
No nie? A tu proszę. Wejdźmy sobie tu do góry. Ej, czemu ja tego nie mogę? Aha, dobra. Dawno nie grałem w Among Usa. A będzie teraz więcej Among Usa. Zostawcie łapki. Powymyśla, powymyślamy fajne tryby. Chodźmy tutaj, czekajcie. Chodźmy tu na dół. Okej. Czy tu na dole w tych rogach też nie ma nikogo? Dobra, wiecie co? Myślę, żeby e, zrobić wcześniej, e, żeby zrobić teraz to samo, co wcześniej. Czyli zgaśmy światełka, tak, żeby nic nie widzieli. No i mamy! Dzień dobry. Siema, Ewela.
Ja jestem posągiem, to ci się wydaje, że to jest Ewela.
<laughs> Ewela, słuchaj, dam ci jedną szansę, ale musisz dobrze odpowiedzieć na pytanie.
Dobra.
pięć razy pięć. Masz trzy sekundy. Raz, dwa.
dwadzieścia pięć!
Dobra, możesz się schować jeszcze raz. Dajmy Eweli jeszcze jedną szansę. No uciekaj, uciekaj stąd, Ewela. Uciekaj już.
Aha, dobra.
<laughs> Ewela dalej stoi w tym samym miejscu. X D, dobra.
A wiesz, co by było fajne? Zdradziecki chowany.
Tak, i to będzie, to będzie naj, kolejna seria właśnie chowanym, zdradziecki chowany, ale każdy będzie miał wyłączone światło. Tak zrobimy. Yy, I sprawdźmy, czekajcie, chodźmy sobie tutaj, użyjmy.
Ale mam ciulową Kryjówkę.
<laughs> Jestem ciekaw gdzie. Oj, co ty mówisz? Czyli Ewela na pewno poszła w drugą stronę niż ja.
Nie.
Zobaczmy tutaj. Ej, nie ma nikogo przy... Właśnie! Mamy kamery, widzowie! Użyjmy sobie kamer. Na kamerach nikogo nie ma. O, jest ciało na kamerach. Okej, to by było na tyle. Idziemy dalej, idziemy dalej. Chodźmy, chodźmy w prawą stronę. Dobra, będę dla was dobry i odpalę wam światło. Odpalę wam to światło. Proszę bardzo. No i zobaczmy, gdzie oni są. Czekajcie, użyjmy. Okej. I gdzie? O, tutaj mi się report zapalił. O, Serek, dzień dobry, dzień dobry. Czemu ja go nie mogę chycić? <laughs> Siema, Serek, bardzo mi przykro, kolego. Chodźmy jeszcze raz na ten statek, czekajcie. Chodźmy jeszcze raz na ten statek. O, dzień dobry, mamy kolejną osobę i proszę... Ty! Zapatrzyłem się na guzik i go zgubiłem, dobra. O, zapatrzyłem się na guzik i zgubiłem go, wiecie, żeby kliknąć po prostu kill. Dobra, idziemy dalej. Ktoś mi mignął. Ktoś mi tu mignął. Dobra, yy, chodźmy do góry, chodźmy do góry tutaj. Góry, do góry, do góry, do góry.
<laughs>
Co, Ewela, gdzieś jesteś blisko? Co ty gadasz?
Nie mogę powiedzieć.
Co ty gadasz?
Nie, nie, nie.
Gdzie ona jest? Ej, gdzie ona jest? Tu przy rakiecie? Nie ma przy rakiecie. Ej, ile osób mi zostało? Idziemy to sprawdzić. Ile osób nam zostało w grze? Czekajcie, chodźmy tu na dół. Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
No chyba nikogo nie znalazłeś.
O, no i widzowie, mamy to! Ej, Ewela!
Wygrałam! <laughs>
Słuchajcie, Ewela niby wygrała, ale ona miała dwie szanse.
To było oszukane troszkę.
Także Paweł i Ewela wygrywają.